Podróże z Jurkiem, czyli nasze podróżowanie po całym świecie. Ja przypominam, to jest najbardziej prosta zasada. Oprócz tego, że lecimy w taką podróż z naszymi kamerami, to także w te podróże, takie nietypowe, zabieramy ludzi, którzy wygrali w naszych eliminacjach. A więc trzeba oglądać przy okazji program Pokojowy Patrol. Tam się dowiadujecie o różnych formach naszych eliminacji, aby później być może wystąpić w naszych podróżach. We wtorek o godzinie 16:30 zapraszam Was wszystkich na czwarty odcinek podróży po Portugalii. Portugalia, która nam się tylko kojarzy z południem. Wydaje nam się, że tylko tam, oprócz Lizbony, są miejsca do wylegiwania i do odpoczywania. Nic bardziej błędnego. Portugalia jest przepięknym miejscem na świecie. Zjechaliśmy ją od północy na sam dół. Jeżeli traficie na odcinek czwarty, to nie znaczy, że nie obejrzycie pozostałych odcinków, ponieważ nasz program w telewizji OTV jest ciągle rotacyjny, a więc traficie na odcinki poprzednie. Póki co, we wtorek o godzinie 16:30 zapraszam Was do Portugalii na czwarty odcinek. Czwarty odcinek. A za mną pomnik Józefa I, króla, o którym mówią malowany król, ponieważ nie rządził, jak to mówią, był bardzo kochliwy, był człowiekiem, który uwielbiał polowania, uwielbiał sobie takie życie swoje prywatne i oddał wszystko markizowi, o którym już mówiliśmy przy okazji Porto. To ten markiz rządził krajem, ale trzeba przyznać, że bardzo porządnie i bardzo dobrze. Wchodzimy w Lizbonę, przede mną ogromna delta rzeczna, która na długości 400 km ma słoną wodę, a my za moment poznamy tą starą, najpiękniejszą, najcudowniejszą Lizbonę.
Dali para o bairro alto enfim galgou, no céu a lua cheia refulgia. Ouviu cantar a Amália, então sonhou que era a saudade, aquela voz que eu via.
I już pędzimy z powrotem muzycznie, muzycznie, bo ponieważ całe wakacje były bardzo muzyczne. Pamiętacie, to jest formuła wakacyjna. Już powoli się zbliżamy do formuły jesiennej, ale póki co, jeżeli były właśnie wakacje i jeszcze są dla niektórych z was, to muzyki dajemy bardzo, bardzo dużo. Tym razem zapraszam was na muzę wakacyjną w wykonaniu dwóch kapel. Zespół Pabieda, legendarny zespół, można powiedzieć punk rockowy z Malborka, który no, robił niezłe zadymy jeszcze na Jarocinie, ale bardzo był z nami związany. Co się z nimi dzieje? Nie wiadomo. Ale my mamy rejestrację z 2003 roku, ale także drugi zespół to jest zespół Leniwiec. Troszeczkę podobnie jak zespół Pabieda, mniej znany, był i już go nie ma. Ale siłą naszej telewizji jest to, że pokazujemy dokumenty, pokazujemy koncerty zarejestrowane kapel, które naprawdę trochę mieszały i które już się więcej nie pokazały. Ale dzięki temu poznajemy prawdziwą historię polskiego rock'n'rolla. Czwartek, godzina 16:30, zespół Pabieda 2003 rok i zespół Leniwiec z 2001 roku. 28 minut bez żadnego przerywania.
Jest jak gruba! Masz pieniądze, możesz ją mieć! Lecz to czas możesz czyjeś brudne łapy! Zrobi z tobą co tylko chce! Polityka! Ten świat kurwa! Polityka! Polityka! Ten świat kurwa! Polityka!
Muzycznie pozostajemy w kręgu muzycznym, cały czas pozostajemy w kręgu muzycznym. W czwartek zapraszam Was na premierę programu Wywiad z Muzą. Dwa zespoły będą bohaterami tego programu. Program jest najprostszy, jaki może być, a więc zapraszamy kapelę, rozmawiamy z kapelą, przy okazji puszczamy muzę w tle. Zespół Vader, jedyna kapela chyba polska, bardziej znana od Krzysztofa Krawczyka zdecydowanie, czy Ireny Santor, czy wszystkich innych piosenkarzy z Dodą na czele, ponieważ uwierzcie mi, w każdym zakątku świata, gdzie się słucha naprawdę prawdziwego rocka, zawsze ktoś będzie wiedział, o co chodzi, jeżeli powiem słowo Vader. Od Japonii przez całe Stany Zjednoczone, Alaskę, a nawet Syberię. Każdy zna tą kapelę heavy metalową. Wystąpiła w 2008 roku u nas na przystanku Woodstock, ale poprzednio w 2003 roku wystąpiła także na przystanku Woodstock. To był ich pierwszy koncert. Tytuły poznajemy po kolorach, ale wiemy, że lubicie ten zespół. A więc rozmawiamy z zespołem Vader, a troszeczkę bardziej świeżo rozmawiamy z zespołem Schizma. Zespół Schizma, który bardzo zafunkcjonował, słuchajcie, na YouTubie, a więc na tych wszystkich internetowych blogach okazuje się, że kilkadziesiąt tysięcy osób odwiedziło ich stronkę, odwiedziło ich utwory, zagrali także na przystanku. To czwartek, godzina 20:30 z cyklu Wywiad z Muzą. Rozmawiamy z dwoma bardzo hardkorowymi kapelami i metalowymi. Zespół Schizma i zespół Vader. A spróbuj się zaśmiać.
Jakakolwiek forma artyzmu tak naprawdę wymaga, powiedzmy, nie można się skupić na konstruowaniu, na komponowaniu utworów, tak naprawdę traktując to jako zwykłą pracę, czyli po prostu siadasz od 8 i kończysz o 15. To jest niemożliwe, powiem to z własnego doświadczenia. Zrobiłem naprawdę w życiu dosyć dużo nagrań i powiem szczerze, że taki system nie działa kompletnie, bo można powiedzmy w ciągu jednego dnia skomponować powiedzmy utwór, nawet dwa utwory, ale później jest taki moment, kiedy powiedzmy przez miesiąc, dwa nic ci nie przychodzi kompletnie do głowy, nie masz żadnej weny twórczej i w tym momencie nic kompletnie nie możesz zrobić i należy sobie po prostu dać spokój, czekać na ten moment, kiedy coś takiego przychodzi ci nagle do głowy i w tym momencie czujesz, że tak, właśnie to jest ten dobry moment na to, żeby komponować utwory muzyczne, więc wtedy należy to po prostu zacząć robić.